Dobra, na, ro na rozmowie pada pytanie, dlaczego chciałby Pan u nas pracować? Yhm, no, myślę, że mam e, kompetencje i jakieś kwalifikacje. Yhm, mm, no i ten, no. Yhm, moje e, umiejętności e, intrapersonalne też są, no. Yy, łatwo się yy, mm, yy, łatwo pracuje mi się w dużej yy, yy, grupie yy, yy, ludzi. Yy, yy, no, yy, yy, no. Najważniejsze rzeczy w życiu trzeba powiedzieć.